Ale gdzie?
Czekaj. Kurwa, sobie stanę.
Siema, Deadface.
Siema.
Co mi zrobiłeś, kurwa?
Ała, 3%, przestań.
Komu rozjebałem lakier?
Mi?
Mhm.
To fajnie. Bo mi się nic nie stało, bo właśnie wczytałem sobie grę.
Weź, kurwa,
To jest centralnie na lewo od Oslo pierwsza firma z łódkami, kurwa, lata.
Jak alarmują władze tego miasta,
Poleciał! Poleciał w kosmos!
Oż kurwa. Zwolnijcie, przyjaciele.
<laughs> I żegnajcie!
Jebany się no dwóch pas.
Uważaj!
Uważaj!
Co, czajcie tą całą tą drogę założyć.
Uważaj!
Co ty jebiesz?
Nie tylko nasz.
O kurwa!
Leroy! Co za kurwa idiota.
Na szczęście se zapis zrobiłem.
Leroy G!
No idź stąd.
Ja.
Ja pierdolę.
Jak ty mogę się nie
Który i gdzie odleciał, kurwa?
Record video.
<laughs> Gdzie kur... Nie, bo to husaria jeszcze mi rozpierdoli. <laughs>